Dzisiaj pokazujemy dwa spektakle, które symbolicznie, można powiedzieć, wprowadzają nas w następną dekadę historii teatru telewizji, lata 70. Będzie to Świętoszek najpierw Moliera w reżyserii Zygmunta Hübnera, a potem Zemsta w reżyserii Jana Świderskiego. Ciekawa rzecz, że główną rolę w Świętoszku gra Tadeusz Łomnicki znowu. To była rzeczywiście niezwykła postać, jak wszyscy wiemy, w teatrze, w ogóle dla teatru telewizji też bardzo zasłużona. Przypominam, że w naszym przeglądzie widzieliśmy go już jako rewizora, widzieliśmy w tych adaptacjach opowiadań Czechowa, prawda, widzieliśmy w kartotece, żeby Tadeusz Łomnicki jest obecny tutaj ciągle i możemy docenić jego zdolności transformacji aktorskiej, prawda? Ta każda rola jest, można powiedzieć, utkana z innej materii.
Im mniej dowodów, tym mniej dla nadziei prawa, a wyznanie dla serca zbyt wątła podstawa. Człowiek szybko naprzeciw swego szczęścia bierze, lecz wprzód chce go używać, zanim w nie uwierzy.
Pańska miłość z tyranią łączy się najściślej i w dziwne pomieszanie wprawia moje myśli. Pańskim pragnieniom czyż nic oprzeć się nie zdoła, aby odetchnąć czasu nie zostawiasz zgoła? Nadużywasz pan teraz już zbyt pewny siebie uczucia, które wiesz pan, że żyje dla ciebie.
Mam takie wrażenie, że Zygmunt Hübner, reżyserując to przedstawienie w 1971 roku, wybrał ten temat nieprzypadkowo. Hübner w tym czasie był właśnie po swojej zakończonej niewiele lat wcześniej, 2 lata wcześniej, dyrekcji w Starym Teatrze w Krakowie, która zakończyła się w ten oto sposób, że nie mogąc znieść nieznośnych nacisków władzy cenzurujących jego działalność programową, podał się do dymisji, czyli znał sytuację twórcy, który jest w sporze z władzą, który musi z tą władzą prowadzić pewną grę i myślę, że w Świętoszku znalazł ten temat.
Proszę Państwa, jeżeli już jesteście ubrani, a król zjawi się dopiero za godzinę, ja proponuję, żebyśmy spożytkowali ten czas i powtórzyli tak sztukę. No i zastanowili się generalnie, jak tę rzecz należy zagrać.
To jest bardzo ciekawa realizacja ze względów właśnie telewizyjnych, ponieważ Hübner tutaj już mając do dyspozycji też i to studio większe na Woronicza, większe możliwości inscenizacyjne, posłużył się takim pewnym sposobem opowiadania, które poza realizacją samego tekstu Świętoszka obudowuje go właśnie tymi tekstami, o których mówiłem, które są jak gdyby współcześnie prezentowane przez Tadeusza Łomnickiego, Moliera w tej sytuacji.
Napisałem, najjaśniejszy panie, tę komedię, jak sądzę, z całą starannością i ostrożnością, jakich wymagała drażliwość przedmiotu.
Ja nie zostawiłem miejsca dla żadnej dwuznaczności. Usunąłem wszystko, co mogłoby zatrzeć granicę między tym, co jest dobre, a co złe. Posłużyłem się w swoim obrazie zasadniczymi rysami, które pozwalają rozeznać już na pierwszy rzut oka prawdziwego i oczywistego szalbierza. Uważam, najjaśniejszy panie, że nie mam prawa skarżyć się, skoro wasza królewska mość była łaskawa oświadczyć, że nie znajduję nic nagannego w tej komedii, zakazując mi jej zarazem wystawiać publicznie.
Proszę Państwa, Zemsta Fredry. W przeciwieństwie do tego przedstawienia, które oglądaliśmy, gdzie Hübner eksperymentował troszkę, jak Państwo zauważyli, z tym efektem obcości, prowadzał studio telewizyjne, narratora, reżysera, który jest jednocześnie aktorem, taka podwójna narracja i tak dalej. Teraz oglądałem przedstawienie, można powiedzieć, w pełnym sensie tradycyjne, ale też w dobrym sensie tego słowa. To znaczy przedstawienie zrobione przez Jana Świderskiego, takiego w najlepszym też znowu sensie tego słowa majstra teatralnego, prawda, z którym pani Joanna pracowała i w Teatrze Ateneum przez lata i w telewizji, nie tylko pewnie w tym spektaklu. Spektakl inaczej uformowany, jakby z innej tkanki, innymi środkami opowiadany. Tam na pierwszy rzut oka i ucha jest Fredro wystawiony, sposób mówienia wiersza, notabene w Świętoszku też zobaczcie Państwo, jak aktorzy 40 parę lat temu mówią tym 13-zgłoskowcem tak, jakby mówili własnym prywatnym tekstem. To też jest fantastyczne.
Córuś moja, dziecię moje, czy ma ten kot nogi? Pani matko dobrodziejko i srebrne ostrogi. Oj kot, pani matko, kot, kot, narobił mi w pokoiku łoskot.
Wszak mówiłam, albo koty, albo papkin nam się zjawił.
Żartobliwej pełna weny pod stolino półanioła kolosalny wzorzec noty pośród hemisfernej sceny. Strojny w miłość, lubość, wdzięki, pozwól kornie ugiąć czoła i na śniegu twojej ręki złożyć ustek wyciśnienie.
Jan Świderski, wielki majster, czy wielki mistrz, zagrał tutaj Cześnika, wyreżyserował to. Cześnika grywał jeszcze też w teatrze, gdzie indziej. W każdym razie to jest pokaz takiego aktorstwa, którego już w ogóle nie ma. To jest rzemiosło, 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 świetne mówienie wiersza i myślę, że tak pracował z wami. Powiedz coś o tym, jak ta praca wyglądała, jeśli coś pamiętasz z tego. Bliziutko tylko trzeba mówić.
Matko Boska, czy pamiętasz z tego? No proszę sobie wyobrazić, 40 lat temu ja jeszcze pamiętam. Mało, ale zdarza mi się pamiętać różne rzeczy. Oczywiście, że to było dawno i męczył nas. I ja, i Krzysiek Kalczyński, który grał Wacława, wymyśliliśmy, że ten wiersz fredrowski to taki jest już stary, przestarzały, że to zupełnie jak takie szarotki pod ochroną w górach.
I nie chcieliśmy, w ogóle nam się nie podobało to. Myślę, że dzisiejszej młodzieży też jest trudno. Ale Świder nas przekonał do tego i właściwie no, jakoś dawaliśmy radę.
Czegóż trzeba, mów.
Zamęźcia.
O, szalony. Gdzie sposoby?
W twojej woli.
W woli stryja, w woli ojca, powiedz raczej.
Co zawadza, to się minie, gdy nie może być inaczej.
A rozumiem. Nie, Wacławie. Gdzie mnie zechcesz, znajdziesz wszędzie zawsze twoją, prócz w niesławie.
Ależ Klaro, moją żoną!
Któż to, powiedz, wiedzieć będzie, czyś zaślubił wykradzioną. Co za hałas! Słyszę kroki. Coraz bliżej, idź bez zwłoki.
Jedno słowo!
Już ci damy.
Jak nie zmienisz, żyć przestanę.
Przestaniemy, jeśli zechcesz.
Och, pomyśl tylko, Klaro, droga.
Ależ idźże, idź dla Boga.
Tam było trochę pieniędzy na tą dekorację. Telewizja miała w 70. latach pieniądze, ale takim progiem nie do przejścia były drzwi, zamykające się drzwi. Tu nie wiem, czy tam pamiętasz, zawsze było tak, była klamka, ale zawsze na sztywno.
O,
Już nie starczało inwencji wykonawcom tej scenografii, a scenografowie nie mogli tego wyegzekwować, że była normalna klamka, taka wiecie, z zamkiem państwo, to się zamyka na taki języczek, zatrzaskuje. Zawsze to była kompromitacja. Jak wychodziła postać w realistycznej sztuce dekoracji, to zawsze tak twardo uderzała i trzeba było uciekać z obrazkiem, żeby nie pokazywać, nie zdradzać po prostu tego wstydu.
tak, poza tym wszystkie ściany się trzęsły.
I ściany się od tego trzęsły.
Dalej, żwawo, niech kto żyje, biegnie, pędzi, zgania, bije!
Cóż się stało?
Mur naprawia! Mur graniczny, trzech murarzy, on rozkazał, on się waży. Mur graniczny, trzech na murze. Trzech wybije, a mur zburzę. Zburzę, zniszczę aż do ziemi.
Zburzę, zniszczę.
Dajesz słowo, zbierz więc ludzi, ruszaj z nimi, jeżeli nie namówą, to przemocą spędź z roboty. Ty się trzęsiesz?
To z ochoty, ale czekaj, słuchaj, w przody mojej szczytnej, pięknej ody.
Co?
Tak, ody do pokoju, a jeżeli żądza boju nie umilknie na głos muzy.
Zostań, ale...